Dzień dobry, dzień dobry moje kochane baranki. Skarby, czytanie miesięczne na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że czytania, które dla Was wykonuję, są ogólne. Mam nadzieję, że się nie będziecie gniewać, jeżeli coś Wam nie będzie odpowiadać, bo jest to fizyczną niemożliwością, żeby wszyscy mieli męża, dzieci, wspaniałe rodziny. Także kochani, odsyłam Was do sprawdzenia, w jakim znaku macie ascendent i możecie sobie odsłuchać horoskopu tamtego znaku, jeżeli ten z Wami nie będzie rezonować. Tak? Kochani, na początek dam Wam wyrocznie jednorożców, a później zrobimy rozkład typu krzyż celtycki. Wy wiecie, znacie. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy, drugi raz i podoba Wam się to, co robię, zachęcam skarby do subskrypcji kanału. Naciśnijcie szary dzwoneczek, wszystko i będziecie po kolei wszystkie filmy otrzymywać, które ja dla Was wykonuję i wrzucam w tej samej chwili, tak? Jeżeli macie ochotę na tematyczne filmy, no to znajdźcie, wejdźcie sobie na playlistę i tam znajdziecie, co chcecie. O eksach, wracaczach, o miłościach, o kamieniach, o pustym biegu księżyca. Różne różności. No to baranki. Zobaczymy wyrocznie jednorożców dla Was. Zobaczymy, co one chcą powiedzieć dla Was. Huh? I zaraz tarocika będziemy kłaść. Zaczynamy od przyjemności, a co? Piękna karta, intencja. Bądź konkretny, zdecydowany, skup się na tym, czego naprawdę chcesz. Śmiało kieruj prośby do wszechświata. Bardzo lubię tą, tą kartę i myślę, że Wy też powinniście skupić się teraz na tym, przynajmniej w maju, czego pragniecie. I bądźcie stanowczy, bądźcie konsekwentni, bo to, co teraz się wydaje być poza na przykład waszym zasięgiem, zupełnie za niedługo może okazać się w pełni osiągalne i to na wyciągnięcie ręki. Jeżeli uwierzycie całym serduszkiem, wyrazicie zamiar i powiecie wszechświatowi, co potrzebujecie, zobaczycie, że dostaniecie wskazówki i dostaniecie tak jakby kroki, gdzie, gdzie iść. Możecie nawet odnieść wrażenie, że wasze pragnienia będą spełniane ciut później. Tak też może być. Ale dzieje się tak, ponieważ wasze prośby czasami mogłyby być niejasne, bądź, kochani, na przykład nie śmiecie prosić o daną rzecz, czy o, o, o cokolwiek, tak?
A może po prostu nie wiecie, o co poprosić. Chcielibyście tysiąc rzeczy naraz, a, a tak nie wiecie, co jest dla was najważniejsze. Więc mocno i wyraźnie, kochani, powiedzcie, o co prosicie. Piękna jest ta karta, intencja. Wy w ogóle powinnyście być, baranki, w całym maju konkretne, zdecydowane i skupiać się tylko na tym, co wy uważacie za ważne. Nie to, co ktoś komuś. Nie, nie. To, co dla was. Tutaj wam zostawiam tą kartę intencja. Piękna jest. Kochani, no to zaczynamy. Wasza obecna sytuacja. Dziewiątka wody. Mm. Mam wrażenie, kochani, że w tej chwili większość baranków, które mnie słucha, są szczęśliwe z tego, co mają. Mają zaplecze finansowe, mają zaplecze emocjonalne, mają zaplecze domowe, jakieś ognisko domowe, przyjaciół, mają pracę, mają na przykład emeryturę, rentę. I można by powiedzieć, że w tej chwili tak naprawdę czujecie się świetnie, czujecie się bosko. Można by skłamać, gdyby powiedzieć, że, że jest bardzo źle. W maju tego, kochani, nie widzę. A patrzcie, co mamy pod spodem. Aż sobie specjalnie obróciłam te karty. Mamy dziesiątkę powietrza. Koniec waszych trudnych sytuacji w maju. Podejmiecie, kochani, działania i zobaczycie, że czegokolwiek, czegokolwiek się nie dotkniecie, to wasze sprawy tak ruszą do przodu, że będziecie sami zdziwieni. Jeżeli słuchają mnie osoby, które mają problem z nałogami typu papierosy, alkohol, inne używki, jest spora szansa, że w maju, jak sobie właśnie tą intencję przekażecie i jak sobie coś postanowicie, kochani, to tak będzie. No, tak będzie. Wyzwaniem waszym jeszcze może być, o, nigdy nie robiłam tak, ale bardzo lubię wyzwania. Ja. Myślę, że barany też lubią i kochani, tutaj trzeba uważać na przezorność, na lekkomyślność, która może się w nas wkraść. Jeśli chodzi o decyzje takie typ stricte finansowo-biznesowe, to ja widzę strzał w dziesiątkę.
Możecie w maju wspomóc osoby mniej zamożne. No słuchajcie, ja już mam przygotowaną całą walizkę rzeczy dla dziecka. Także wy, baranki, też się zastanówcie, komu możecie jeszcze pomóc. To jest takie wasze mm, zadanie, wyzwanie na ten miesiąc. To karty chciały mm, pokazać. No. Zobaczymy, kochani, co by mogło przeszkodzić Wam ewentualnie w tym miesiącu. Rydwan. Ha, ciekawe czemu. O, chociaż lubię kartę Rydwana bardzo. Słuchajcie, musicie się zwracać do Archanioła Metatrona. No. Powiem Wam, że ym, na przeszkodzie może <laughs> stanąć samodyscyplina. Publiczne uznanie. Może nie lubicie tak jak ja publicznie występować, tylko wolicie o, w ten sposób. Uważajcie, bo tutaj jest słaba siła woli. Czyli może tak jak Wam powiedziałam o tym rzucaniu nałogu, że może być ciężko, ale ponieważ to jest w przeszkodzie, to Rydwan dla mnie mówi też uważaj w drodze, uważaj w podróży, sprawdź samochód, uważaj jak będziesz kupować samochód, żeby ci nie wciśli jakiegoś bubla. Przede wszystkim, kochani, no majówka. Dla mnie majówka się kojarzy z wyjazdami, więc sprawdźcie auto, uważajcie na drogę. Tutaj ta karta dla mnie ewidentnie jest przestrogą. A może, a może wy się ciągle denerwujecie, jak to będzie, co to będzie. I to, i to będzie tak silne, kochani, że sobie sami do siebie przyciągniecie. Być może jakaś podróż, kochani, zostanie odwołana. Być może, jeżeli lecicie samolotem, ogłoszą, że wasz samolot, pociąg czy, czy inny środek lokomocji jest opóźniony. Jest, jest taka szansa. No. Dobra, to zobaczmy w podstawie czytania. No i pięknie. Kochani, spora szansa w maju na poznanie człowieka, bądź może już macie taką osobę koło siebie, która jest bardzo wrażliwa, bardzo y, intuicyjna, bo paź wody dla mnie jest takim przyjacielem i jest ostoją, jest mężem, ale wiecie, tym mężem, y, na którym można y, się oprzeć. I ja tutaj widzę, że dla singli śmiało wkracza nowa osoba, a osoby w związkach wchodzą na kolejny level. Wszystko zaczyna się układać powoli lepiej. Jeżeli Chcecie tutaj, kochani, nie wiem, powiększyć rodzinę, to jest przy tym układzie uważam, że można by się starać. Natomiast, yy, kochani, zaznacza mi się tutaj przy tym, przy tym paziu, kochani, że wy po prostu będziecie tacy... Mm, wiecie, jak mamy osiemnaście lat i się tak łatwo zakochujemy, tak? I wy będziecie tacy właśnie leccy. Także ja widzę w maju, drogie baranki, że moje single, wasze serduszko będzie mocniej biło, ale uważajcie, bo wiecie, to jest tylko paź, to nie jest król. A paź, on jeszcze albo do końca też nie jest pewien swoich uczuć, albo jest może zbyt delikatny dla was, bo wy, baranki, no wiecie, że jesteście silne, tak? Zobaczmy, co do tej przyszłości odchodzi. Uwolnicie się z czegoś, świetnie. Bardzo się cieszę. Możecie wezwać Archanioła Azraela. Koniec jakiejś sytuacji dziwnej, trudnej, idziecie naprzód. Kochani, może was coś blokowało, może nie mogliście dostać awansu, może nie mogliście zdać prawa jazdy. Odchodzi. Przede wszystkim teraz uwalniacie się od jej. Może chcecie się nawet uwolnić od jakiejś osoby. Może chcecie sprzedać ten samochód, który ciągle się psuje. Uda się. Tylko musicie o tym pamiętać, tak? Żeby nawet ten sam kolor, żeby się tego po prostu pozbyć. Królowa wody w, w, u was w głowie. Słuchajcie, nie widziałam fajniejszego miesiąca jak u was. Wykażcie się wrażliwością, wykażcie się dobrym sercem, zrozumieniem, bądźcie kochający, bądźcie pełni empatii. Naprawdę wasza intuicja w maju tak wzrasta, że wy nie tylko będziecie się troszczyć o siebie, żeby pięknie wyglądać, żeby sobie coś kupić, na pewno sobie coś kupicie, ale ja widzę tutaj wielką opiekę nad innymi, nad dziećmi, nawet nie swoimi dziećmi, partnera, od siostry, od brata. Wy zaczynacie dbać o partnera tak jakby coś do was doszło, że może ostatnio go zaniedbywaliście, może za dużo było tej pracy, kochani. Zwróćcie skarby uwagę w miesiącu maju na swoją intuicję, bo nawet nie będziecie musieli do wróżki pisać, bo będziecie miały y, tą odpowiedź w głowie, jakby przed oczami, tak?
Myślę, że w maju pójdziecie do fryzjera czy gdzieś, kochane. W ogóle tak widzę, że się zmienicie wyglądem, będziecie tak błyszczeć. No, bardzo ładnie. Najbliższa przyszłość w tym maju, jak nam się tutaj pokazuje. No właśnie, ponieważ mamy majówkę. Czas odpocząć lub wyjechać na wakacje. Daj sobie więcej czasu na zastanowienie, zanim podejmiesz decyzję. I ja widzę, kochane moje baranki, że wy albo odpoczywacie w domu, na ogródku, albo odpoczywacie na balkonie, na wyjeździe. Wy potrzebujecie, wy za dużo pracowałyście. Tak, ja jestem pewna tego teraz. Za dużo pracowałyście i za dużo tego było, stąd, kochani, musicie odpocząć. Czas zrobić coś dla siebie. Mm. Jeśli nie medytujecie, jeśli nie słuchacie spokojnej muzyki, to jest taka rada, żeby zacząć. Zobaczycie, że wyjdzie Wam to na dobre. No. Wasza osoba w moich kartach. Siódemka powietrza. Zmienicie swoje plany. Mm. Postanowicie coś. Coś, co do tej pory Wam się wydawało niemożliwe, czyli na przykład chcecie się nauczyć języka chińskiego i wszystkie barany na przykład zapisują się i mówią, kto nie da rady, ja nie dam rady. Słuchajcie, jeśli mm, musicie, to z pewnych rzeczy trzeba będzie albo z pewnych znajomości zrezygnować, bo może Wam się zrobić chaos w tym miesiącu maju. Za dużo osób może będzie się chciało z Wami spotkać, może dużo osób coś będzie od Was chciało i będziecie musiały zrobić konkretny plan, co jest ważne, a co jest ważniejsze. Możecie się pogubić troszeczkę. No. Wasze otoczenie, rodzina, przyjaciele, czy tam kogo tam znacie, kogo macie. Ósemka ognia, no tutaj, kochani, tysiące wiadomości, tysiące telefonów, maili, no tutaj, kochani, będzie się działo. Maj będzie taki, że jak sobie podsumujecie potem w telefonie, czy gdziekolwiek, zobaczycie, że nigdy tyle osób Was nie potrzebowało, że nigdy tyle osób się do Was nie odzywało. Pewne rzeczy przyspieszą, pewne kontakty zostaną odrodzone. Wiele rzeczy będzie się działo, kochani, w tym samym czasie. Będziecie musieli tu jechać, tu załatwiać, ale wy lubicie. Wy lubicie, jak się coś dzieje, wy lubicie szybko, także, kochani, to jest wasza energia, ósemka ognia, a przede wszystkim osoby, które macie obok, czy to w pracy, czy w rodzinie, będzie ich jeszcze więcej. Myślę, że poznacie dużo, dużo fajnych osób. Nadzieje czy lęki?
Cesarzowa. <laughs> Wysyp obfitości, kochani. Tak jak powiedziałam, będziecie pięknie wyglądać, zadbacie o siebie. Będziecie dbać o siebie, o innych, szczególnie o dzieci. Będziecie mieć nowe marzenie, do którego będziecie dążyć. I bardzo mocno mi się tutaj pokazuje albo zajście w ciążę, albo staranie się o dziecko, albo zostaniecie matką chrzestną. Kochani, cudowne karty. Cudowne. Wynik rada. <laughs> Szóstka ognia, cieszę się. Bardzo się cieszę, bo są to, jest to karta zwycięstwa, jest to karta dobrych wiadomości w drodze, będą jakieś publiczne uznania, jakieś publiczne nagrody. Zostaniecie docenieni przez kogoś, przez coś. Może będzie przypływ gotówki, może tam, gdzie pojedziecie, nie wiem, zaśpiewacie i nagle się okaże, że zrobią z was gwiazdę. No całkiem, całkiem możliwe, kochani, ja się bardzo cieszę. Ja bym <laughs> chciała znać osobę, która, która jest znana, tak, w świecie. Kochani, mm, pamiętajcie, że teraz nadszedł miesiąc, gdzie możecie osiągnąć naprawdę sukces. Ludzie o was myślą coraz lepiej, coraz częściej. Zostaliście rozpoznawani, może jesteście osobą medialną, może pracujecie w mediach. Musicie naprawdę liczyć się z tym, że y, ludzie nie tylko chcą od was brać, ale oni czekają na waszą pomoc, na wasze, y, na wasz odzew. Jesteście im potrzebni. Dobre wiadomości są w drodze. W maju dowiecie się o fantastycznych rzeczach, o awansie, o nowych pieniążkach, które gdzieś tam możecie zdobyć, a także, kochani, jeżeli szukacie pracy, Szóstka Ognia mówi, że możecie znaleźć nawet swoją wymarzoną pracę. Bardzo sprzyjający las, y, czas, <laughs> las. No, bo ja już zaraz idę do lasu, wiecie, dlatego ja już tak, tak, no, tupię nóżkami. Przebieram. Kochani, na koniec dostaniecie ode mnie kartę z przesłaniem. Bardzo się cieszę, baranki, bardzo. No wybaczyć sobie, tak. Coś tam siedzi jeszcze w środku. Macie odrzucić stare poczucie winy i pamiętać, że jesteście idealnym dzieckiem Boga. Wybaczcie sobie, że czegoś nie zrobiłyście, czy, czy może nosicie coś takiego w sobie. Aniołki, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie horoskopu na miesiąc maj. Jeżeli y, możecie, to udostępnijcie. Niech horoskop idzie w świat. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Buziaki, kochani, do usłyszenia. Pa, pa.